Lesko po prostu boi o powiat toczyły wówczas dwa miasta, Ustrzyki i Sanok. Lesko wówczas trochę się zachowywało po prostu biernie, uważało, że siła po prostu. Mam troszkę żal do kolegów z Ustrzyk. Myśmy sobie w spotkaniach dżentelmeńskich ustalili, że my walczymy po prostu o dwa powiaty. Równorzędne, Ustrzyki i Lesko, bo to dla społeczności tej już się kiedyś mówiłem. Bieszczadzki jest najlepsze rozwiązanie. Natomiast Ustrzyki po prostu w tej chwili zagrali w ostatniej, a być może nawet w dogrywce, tak bym to określił, faul. Po prostu biorąc całość, a nie to, co było po prostu w naszych spotkaniach ustalone, że walczymy po prostu każdy o swoje.
No ale jak już mówiłem, decyzja ta stała się faktem i przynajmniej na jakiś czas nie da się tego odwrócić. W związku z tym interesuje mnie taka rzecz, czy Lesko idzie na jakąś konfrontację.
Zorganizował. Na razie po prostu nie ma sposób możliwy, żeby tam wiadomo, był chęć przewodniczący do następcą i tak dalej. Ale spontanicznie z naszych mieszkańców, mieszkańców tych gmin, które wyrażały deklarację, powstał komitet
Ja bym chciał poprosić tutaj jeszcze do naszego grona bardzo doświadczonego naszego tutaj mieszkańca w tych sprawach, pana Gocka, Henryka, który pomoże nam tutaj przy dalszym prowadzeniu. Proszę Państwa, teraz chciałbym oddać głos panu Henrykowi Gockowi.
Szanowni Państwo, oto stoimy dziś w takim szczególnym dniu, o którym nikt z Państwa chyba nie myślał, nie wyobrażał sobie, że dziś doczekamy takiej chwili. Otóż, proszę Państwa, ja powiem tak, dopóki o tym, co się stało, decyduje człowiek, to skoro człowiek tak ustalił, to człowiek może to zmienić. Póki żyją tu ludzie, istnieją, powinni zrobić wszystko, żeby powiat w Lesku był. Pracę, to układ jest taki, że 5 gmin, te, które się opowiedziały za Leskiem, mają 15 radnych, tamte 3 gminy mają 10 radnych. Układ jest 15 do 10. Można wygrać wszystko, ale przy kompletnej zgodzie tej strony, czyli tych 5 gmin. Mnie jest również przykro z tego powodu, że nawet pani premier Hanna Suchocka, która optowała za 320 powiatami, również poparła koncepcję Ustrzyk, a więc zaprzeczyła sama sobie. I temu, cośmy tutaj wtedy 4 lata uczynili.
Dlatego musicie zrozumieć jedno, że tylko od was i tutaj od tych ludzi, którzy was będą reprezentować, zależy to, czy sytuację jeszcze odwrócimy. Stąd nasze oczekiwania. Myśmy czekali na jakiś odruch rządzących. Myśmy próbowali się tutaj kontaktować.
Zachowanie spokoju. Bierzemy udział w słusznej sprawie.
Ja już nie wspomnę o stanowisku mieszkańców około 30 tysięcy tych pięciu gmin bieszczadzkich, które się opowiedziały za Leskiem. My będziemy zdeterminowani jesteśmy, będziemy postępować jak postępujemy, wykorzystując wszelkie środki pozaprawne również, ale przede wszystkim chcemy na drodze prawnej powrócić do tego, czego się nasi mieszkańcy tutaj domagali. Wystąpimy również do Międzynarodowego Trybunału ze skargą na pogwałcenie samorządności tych gmin.
Oddajcie nam powiat! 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 Będziemy powiatem! Będziemy powiatem! Będziemy powiatem!
Demokracja to my! Demokracja to my! Demokracja to my!
Nasz dom, nie damy znieść powiatu, gdy władze oszukały nas, my protest mamy na to. Nie damy nas gnębił rząd, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy
Nie zauważę ciebie, najmniejszego obywatela.